Cześć, jestem Kamil. Dzisiaj chciałem zaprezentować akumulatorowy odkurzacz CTC SYS, który jest dostępny w klasie L oraz M. Odkurzacz dostępny jest w dwóch wersjach, Basic oraz Plus. W wersji Basic nie posiada żadnego akumulatora oraz w wersji Plus jest z zestawem energii, w którym są 4 akumulatory oraz ładowarka TCL DUO. Ładowarka TCL DUO ma możliwość ładowania zarówno jednego akumulatora, jak i dwóch. Po umieszczeniu jednego akumulatora on już będzie ładowany, a w momencie, kiedy chcemy ładować dwa akumulatory, po prostu dokładamy do drugiego miejsca. Istotną kwestią jest też to, że można ładować dwa różne akumulatory, czyli na przykład tak jak tutaj 3,1 oraz 4,0 Ah pojemności. Odkurzacz będzie pracował w momencie, kiedy umieścimy tutaj dwa akumulatory. Z jednym akumulatorem nie zostanie uruchomiony. Mamy możliwość użycia albo akumulatora 3,1, albo akumulatora 4,0. W momencie umieszczenia akumulatora 3,1 czas pracy będzie wyznaczał ten mniejszy, kiedy 4,0 też już jest umieszczony w środku. Zalecamy korzystanie z dwóch akumulatorów 4,0, aby czas pracy był jak najdłuższy. W momencie, kiedy akumulatory są już umieszczone w odpowiednim miejscu, mamy możliwość uruchomienia odkurzacza. Znajduje się tutaj włącznik główny, który doprowadza energię z akumulatorów do modułu sterującego, włącznik manualny, czyli ten, który już uruchamia bezpośrednio turbinę, oraz możliwość regulacji siły podciśnienia. W momencie, kiedy dioda LED jest tylko jedna, siła podciśnienia wynosi 90 mbar. W momencie, kiedy chcemy pracować na najwyższym podciśnieniu, wynosi ono 180 mbar. Znajduje się tutaj też moduł Bluetooth, dzięki któremu możemy parować urządzenia, w których jest umieszczony akumulator z Bluetoothem, oraz po dłuższym przetrzymaniu około 3 sekund mamy możliwość sparowania odkurzacza z pilotem, który również jest w zestawie. Kiedy dioda nam mruga szybciej, uruchamiamy odkurzacz już bezpośrednio z pilota. W momencie, kiedy chcielibyśmy sparować pilot z drugim odkurzaczem, mamy możliwość rozparowania go z tym poprzednim. Dzieje się to na zasadzie przytrzymania włącznika głównego oraz drugiego małego włącznika łączności. Czekamy około 10 sekund, aż wyświetli się taki nietypowy kolor światła. Dzięki opasce, która też jest w zestawie, mamy możliwość zamocowania pilota na końcu węża. Dzięki temu w wygodny sposób będziemy mogli uruchamiać odkurzacz. W odkurzaczu klasy M znajduje się również sygnał dźwiękowy, który informuje nas na przykład o rozładowanych akumulatorach, niedrożnym filtrze, pełnym worku oraz zapchanym wężu. W nowych odkurzaczach znajduje się również bypass, czyli obejście. Dzięki niemu możemy regulować siłę podciśnienia na końcu węża.
Z odkurzaczem dostępny jest również pasek, dzięki któremu możemy w komfortowy sposób przenosić odkurzacz. Na pasku jest też wygodny naramiennik oraz możemy go umieścić również bezpośrednio w drugiej części odkurzacza. W odkurzaczu znajdują się również dwie końcówki. Jedna wąska, a druga klasyczna do odkurzania. Po zdjęciu bagażnika na wąż odkurzacz staje się jeszcze bardziej kompaktowy. Pod spodem znajduje się również zaślepka, dzięki której urobek w takiej pozycji transportowej nie będzie się wysypywał. W momencie, kiedy chcemy wymienić worek i filtr, jest to bardzo proste. Otwieramy tylko pokrywę, przesuwamy zapadkę na worku, aby urobek, który jest wewnątrz, nam się nie wysypał. Wymieniamy worek, a sam filtr znajduje się w całej kasecie, który również możemy w prosty sposób wymienić, ponownie umieszczając go bezpośrednio w miejscu oraz umieszczając nowy worek, który będzie nam służył w dalszej pracy. Po wymianie worka możemy przejść do dalszej pracy. Podłączamy wąż oraz szelki w tej drugiej możliwej pozycji. Czas pracy odkurzacza wraz z dwoma akumulatorami 4.0 pozwoli nam wywiercić na przykład 54 otwory z młotowiertarką BHC bądź skrócić 20 drzwi, wykorzystując zagłębiarkę TSC55. W naszej ofercie posiadamy również worek Long Life. Jest on dedykowany do wielokrotnego użytku, jednak w przeciwieństwie do worków klasycznych Self-Clean używamy go jedynie do sprzątania. Mam nadzieję, że ten materiał okaże się pomocny, a ja zachęcam do oglądania kolejnych poradników.